Cześć, witajcie. Mam już wszystkie łaty na obu stronach, prócz ostatnich łat, ostatniego rzędu. I teraz będę musiał zająć się, e, będę musiał zająć się wyrównywaniem tam na szczycie, podcinaniem kantówek, żeby zrobić yy, no, wierzchołek, tak? Tam na dachu przy kalenicy. I będę zajmował się następnie mocowaniem wsporników kalenicy. Zabieram piłkę przy okazji. No. Tak to obecnie wygląda. Także jak widzicie, muszę podocinać, żeby tutaj się wierzchołek zrobił. I wtedy sobie jakiś chyba sznurek rozciągnę albo coś. Skontroluję i zobaczymy, co dalej. O. I na drugiej stronie. Dawno tu nie byłem. Coś tam udało mi się wykombinować, słuchajcie. Jeszcze z pół centymetra na dół będę musiał dać, czyli, czyli gięcie z pół centymetra wyżej od tego, co mam. O, z tamtej strony, znaczy z tej, przed, na której przed chwilą byłem, trzydzieści siedem i pół do ostatniej, do szczytu ostatniej łaty, tak, do góry ostatniej łaty. A tu trzydzieści dziewięć muszę zrobić.
E, bo milimetr krótszy miałem przymiar i na... tak liczyłem, myślałem, że będzie dobrze. Milimetr krótszy przymiar i na trzynastu łatach, no to wiadomo, straciłem prawie półtora centymetra na tym. trzydzieści dziewięć i kawałek. Krycie jest do czterdziestu przecinek trzy, więc teraz będę weryfikował, e, będę weryfikował, czy mi się zmieści to wszystko tak jak trzeba. Miałem świadomość, że może będę musiał ostatnią łatę rwać i poprawiać, ale być może uda się i bez tego. To by było super. No, dobra. Myślę, że będzie w porządku. Teraz rzecz najważniejsza, kalenica. Jak ją wyznaczyć? Muszę się zastanowić. Zrobiłem dłutem takie wgłębienie i ten. No i przykręciłem deseczkę, żeby mi się w miarę to dobrze gięło. Tak. I sobie zaznaczam. O. Ok. Ok. Na razie z jednej strony przykręcam, później przykręcę łatę i pójdę na drugą stronę. Już tak idealnie to chyba być nie musi. Tak stwierdzam, bo tutaj też są dziurki na przykręcenie łat, więc regulacja jest, jak widać. No tutaj mogę sobie dużo regulować, nie? Od dołu do góry.
Więc ostateczne równanie będzie na, na, przy, przy, przekręc-, przy przykręcaniu, podczas przykręcania łat. Łaty kalenicy. No więc teraz staram się robić równo, ale i nic się nie stanie, jak będzie, jak coś tam ucieknie. Tak mi się wydaje. Ale nie wiem, bo się nie znam. I pierwszy raz to robię. O. No i dobra. No i już wiem, że będę musiał nawiercać te blaszki. No bo tutaj będę miał łączenie łat. I no jak ja rzekomo tu przykręcę? To już sobie linię oznaczyłem, żeby mi ten sznurek już nie okłamywał. Yy, no więc tutaj jest góra, no to będę musiał tu nawiercić jakieś tu dziurkę, tu dziurkę i przykręcać. Ale to później się będę tym martwił w sumie. No może być, dobra, niech będzie. No dobra. Lecę dalej. Pokażę wam później, co z tego wyjdzie, jak już będę, jak już to przykręcę. Zrobiłem test, jak, jak jutro mam przykręcać te e, łaty i będę posługiwał się wiertłem do metalu. Przyłożę sobie, e, przyłożę, przyłożę sobie kantówkę, e, tą łatę, przewiercę, wbiję gwoździa, ładnie wszystko przechodzi. Także można tak zrobić.
Dobra. Nie jest źle. Myślę, że jest bardzo dobrze. Najpierw przykręciłem, nie pokazywałem, najpierw przykręciłem te kantówki. Rozwinąłem sznurek u góry na jednym z boków kantówki. Yy, I, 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 no i co? I musiałem do, wyrównać te wsporniki. Myślę, że tak zostawiam. Jest super.
Yy, mocuję łaty przez, przez wspornik, tak więc muszę na początku sobie przygotować otwór, przez który będę wbijał yy, gwoździa.
Przymocowałem ostatnią łatę. Rozstaw jest dłuższy, jak widzicie, ale nadal się mieści. Tutaj sobie ułożyłem te dwie dachówki. Także powinno wystarczyć. Z tym, yy, z tym tutaj, no, z gąsiorem. Mamy tam cztery, taśma ma trzydzieści jeden, cztery dwadzieścia siedem po trzynaście zostaje. Po trzynaście, więc powinno wystarczyć do przyklejenia. Myślę, że będzie dobrze. No, dobra. Przygotowałem sobie taki sznurek, żeby móc zmierzyć, yy, czy łaty idą w dół yy, równo. Mam na myśli, czy jedna łata nie odstaje od drugiej, względem drugiej. Do tego przygotowałem sobie taki blaszkę taką z tego wspornika zrobiłem. Przymocowałem do kółka od rusztowania, ono jest dosyć ciężkie. Powinno być dobrze obciążone ten sznurek. Zobaczymy. I tak. Cyk. O, będzie się trzymać fajnie. Eee, tylko że dwie mi nie wystarczyło. O, jest. Jest okej.
No i przesuwać będę i będę patrzył, czy nie trzeba jakiegoś klina podbić. Jeszcze pomyślałem, że kontrolnie sprawdzę w poprzek, żeby sprawdzić, jak te łaty się układają. O, widać, że ta jest niżej. A sprawdzę sobie od początku. Podbiłem i wygląda to super. Także przenoszę się dalej. I chyba tak zrobię całą połać, zobaczę, co z tego wyjdzie. No dobra. Pierwsza połać zrobiona, nie wiem, czterdzieści minut chyba robiłem. Także możecie spojrzeć. Widać kliny, jest ich trochę. Dobra, jeszcze trochę klinów mi zostało, więc zmykam na drugą stronę. O. Pomierzyłem wszystko, podklinowałem co miałem. Ta połać bardzo równo wyszła. Tutaj dosłownie nie wiem, czy dziesięć klinów jest. Tu jest znacznie więcej. No ale tak wyszło. Dobra, koniec na dziś. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, robota powoli posuwa się do przodu. Wszystko na dziś. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!